Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu Intercity Podlasiak numer osiem jeden zero osiem ze stacji Szczecin Główny do stacji Suwałki przez stację Wołomin, Tłuszcz, Łochów, Małkinia, Czyżew, Szepietowo, Łapy, Białystok. Informujemy, że z powodu konieczności oczekiwania na opóźniony pociąg ze stacji Kołobrzeg, pociąg nasz jest opóźniony dwadzieścia osiem minut. Przepraszamy za opóźnienie pociągu. Osoby przesiadające się do innych pociągów prosimy o zgłaszanie tego zamiaru drużynie konduktorskiej. Zapraszamy do zakupu napojów i przekąsek w automatach znajdujących się w wagonie numer dwanaście. W trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji zamieszczonych w wagonach. Przypominamy, że w pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych. Drużyna konduktorska pozostaje do Państwa dyspozycji i służy pomocą w trakcie całej podróży. Przedział konduktorski znajduje się w wagonie numer dwanaście. Następna stacja Wołomin. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.